Zelensky's speech received at least a dozen standing ovations. There was also one for this man.
Są czyny, których nie powinno się zapominać, a tym bardziej wybaczać. Bo oklaskiwanie weterana Galicjen to już nie jest zwykłe faux pas. To jest skandal, któremu Polska powinna się bacznie przyglądać. Bo ktoś tutaj znowu dał nam z liścia w twarz, bo co im szkodzi. Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o panu Zełenskim, no i o Trudeau, Trudeau, którzy oklaskiwali weterana Galicjen. Tak, drodzy państwo, to wydarzyło się naprawdę. Także zostawcie obserwację, subskrypcję, łapkę i lecimy, zapraszam. Ile jeszcze będzie trwało zachwalanie i jak ci wszyscy ludzie mogli tam stać i klaskać? Czy wykazali się brakiem znajomości historii? Czy może nawet nie wiedzieli, komu klaszczą? Kazali im? To wszyscy zgodnie jak jeden mąż u Rubika klaskali w dłonie z wielkimi uśmiechami na twarzy.
Klap, klap, klas, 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 klas.
Czy to jest w ogóle poważne zachowanie? Bo o kogo w ogóle chodzi? czternasta Dywizja Grenadierów Waffen S Galicjen była kolaboracyjną jednostką zbrodniczej formacji Waffen S, złożoną z ukraińskich ochotników z dawnej Galicji, będących w świetle prawa międzynarodowego obywatelami Polski. Niemcy powołali tę formację w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku dla uzupełnienia braków kadrowych. Z części ochotników S Galicjen Niemcy utworzyli galicyjskie pułki policyjne, które uczestniczyły między innymi w masakrach polskiej ludności. Jednostki te dokonały licznych y, zbrodni na Polakach w Małopolsce Wschodniej i na Lubelszczyźnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, w tym w Hucie Pieniackiej. I jak taki człowiek może być wychwalany i nazywany bohaterem? Słusznie na Twitterze czy tam na Xie napisał Sławomir Mentzen. Znaczy zadał pytanie, czemu Ukraina uparcie rekrutuje swoich bohaterów pośród nazistowskich kolaborantów, ludobójców i członków zbrodniczych jednostek? I wszyscy tutaj chyba zebrani chcielibyśmy poznać odpowiedź na to pytanie, bo to jest ich nagminne zachowanie. Wielu Polakom się to nie podoba, ale teraz Ukraina ma focha na Polskę, zablokowanie zboża i nawet pan Zełenski, będąc w Polsce, nie spotkał się z władzami naszego kraju, ale dał im pstryczka w nos i spotkał się z lewicowymi aktywistkami. Myślę, że nas, nasze stosunki były i będą zawsze choć trochę zaognione. Czekam teraz na reakcję amerykańskich Żydów, bo kanadyjscy się już oburzyli i jasno przedstawili swój sprzeciw. Ale wróćmy jeszcze na chwilkę do odznaczenia prezydenta Andrzeja Dudy dla e, pana e, Wołodymira Zełenskiego orderem Orła Białego. I co, nie wstyd ci teraz?
Ale zobaczmy, jak podaje do rzeczy. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski i premier Kanady Justin Trudeau oklaskiwali w kanadyjskim parlamencie weterana Galicjen Jarosława Hunkę. W piątek prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski wystąpił w parlamencie Kanady. Później parlament uhonorował Jarosława Hunkę, weterana Galicjen, który wyemigrował do Kanady. Hunka został określony przez przewodniczącego tamtejszego parlamentu jako ukraiński i kanadyjski bohater, który walczył przeciwko Sowietom podczas drugiej wojny. Agencja A P potwierdza, że dziewięćdziesięcioośmioletni weteran nagrodzony owacjami na stojąco przez kanadyjski parlament to Jarosław Hunka, który walczył w czternastej Dywizji Waffen. W trakcie <laughs> konferencji prezydent Ukrainy został zapytany o zaostrzenie się sporu z Polską, a także o ostatnie słowa premiera Mateusza Morawieckiego o tym, że Warszawa nie będzie już dostarczać Kijowowi sprzętu wojskowego. Zełenski powiedział, że jest wdzięczny Polakom za okazaną pomoc, jednocześnie zaznaczył, że wobec wojny, jaką rozpętała Rosja, nikt nie może pozostać neutralny. Brak wsparcia dla Ukrainy oznacza de facto pomoc Moskwie. Pomagasz Ukrainie albo Rosji. W tej wojnie nie będzie mediatorów. Osłabiając pomoc dla Ukrainy, wzmocnisz Rosję. Jeśli ktoś chce zaryzykować, w porządku, niech osłabi pomoc dla Ukraińców. Ale mówiąc szczerze i uczciwie, musimy walczyć o wolność, demokrację, prawa człowieka, stwierdził Zełenski. Ale mi się to nie koniec, bo Szydłowa na Twitterze jak zwykle mnie nie zawiodła. Słuchajcie, słowa byłej premier Beaty Szydło. Kanadyjscy politycy, chociaż nie świadczy o nich to zbyt dobrze, mogli nie wiedzieć, komu biją brawo. Ale czy prezydent Ukrainy nie domyślał się, że co w czasie drugiej wojny światowej robił dziewięćdziesięcioośmioletni ukraiński bohater? Zastanawia się Szydło i dodaje, że Zełenski być może nie zauważył problemu, tak jak niezbyt zwracał uwagę na coraz bardziej powszechny na Ukrainie kult współpracujących z nazistowskimi Niemcami ukraińskich formacji z drugiej wojny światowej. I to bardzo są ostre słowa. Bardzo. To wszystko prowadzi do zaostrzenia konfliktu z Ukrainą. Pomiędzy Polską a Ukrainą. Może tak. Wołodymyr Zełenski stwierdził, że ten, kto nie pomaga Ukrainie, pomaga Rosji. I nieważne, że nie masz. Masz dać i koniec. Wiecie, to słynne daj, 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 daj. I teraz to tak trochę wygląda, jakbyśmy z Ukrainą od czasu do czasu mieli na siebie popluć. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, o tych oklaskach, o tym czczeniu bo ja jak zwykle czekam na wasze opinie w komentarzach, no i was buziam. Pa.
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.